Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Gothic 1 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tutaj cmentarzyskiem orków. Nie ma lipy. Chodźcie chłopaszki. Lecimy z pompą. No chodźcie byczki, chodźcie, chodźcie. Kątem oka patrzę, czy te orki się nie odpalają na mnie, bo ich na hita nie mam. Więc trochę bym uważał na to. Także dobra. Chodź. Chodź byczku, nie ma czasu. No i mnie sieknął. Dobra, F5 i jedziemy dalej. Ale dobre, dobrze. Chodź tu orku. No i mamy 11 poziom. Wszyscy zadowoleni. Ale my musimy zabijać dalej. Dobra, kolejna F5. Teraz trochę F5 będziemy robić. Jak się więcej dzieje, to... No chodź, byczku. Kurde mać. Dobra, leknijmy się może. Tyle nam na razie starczy. Uzupełnię też manę. 30 i żebyśmy mieli światło. Także no. Piszmy taki stały zapisik kolejny. 2 minuty. Myślę, że cmentarzysko nam może trochę zająć dzisiaj. Więc na spokojnie wszystko. Dobra. I wbijamy. Nie ma to tamto. Dobrze, lepiej by było, żeby gry nie wywaliło. Nie wywaliło. I w piątkę strzelimy. No i teraz trochę creepy będzie. Aczkolwiek, no. Gdzie jak to było? W piątkę miałem światło? Nie mam światła już. Co ty gadasz? Co ty gadasz? No to jesteśmy w... To mówią dupie. W miarę powinno być oświetlone to. Ej, ej. Oj. Weź, ale no. No nawet nie wypada takich rzeczy robić. F5. Oczywiście tę mumię sobie przeszukamy.
Dobra. Na spokojnie. Cyk. Jeszcze jeden mi się tu wydaje, ork był gdzieś. Goticzku. Proszę mnie tu nie lagować. Aha, on miał zginąć ogólnie. Aczkolwiek żyje. No. Nic się nie otwarło? Dobra. Pusta mumia. Teraz trochę po mumiach pogrzebiemy. Wiecie, coś może tu, no widzicie, mikstury, nie mikstury są. To akurat byśmy mieli trochę zapasu. Się przyda. No mumii tych jest trochę. Dobra. Uzdrowienia, ale światło by nam się przydało. Najlepiej zwój światła. Poprosiłbym. Dobra, tutaj jest tak. Tam nie doskoczymy z tego, co... Albo jednak może. Nie. Nie ma zbytnio możliwości tam doskoczyć, czyli idziemy dalej. Kurde mać. Same puste mumie. Dobra. Esencja ognisty pocisk, ale mi by się światło przydało jednak. Rachunek za prąd zapłacony bym poprosił. A on się chyba tam u góry, mi się z tego co pamiętam, wydaje, że się powinno go uruchamiać. O, jest przełącznik. No spokojnie. Kolejne miksturki. Kielniki też trzeba pozbierać. Kolejne uzdrowienie. Fajnie, fajnie, tylko ja bym poprosił jednak to światło. Dobra, to jest puste. Nie mogłoby być tak pięknie, żeby wszystkie były. Tutaj nie byłem jeszcze, ale proszę mnie tu wejść. Wejść. No. Udało mu się w końcu. Ognisty pocisk.
Trochę do przeszukania jest, ale spokojnie. Mamy dużą część odcinka na wykorzystanie tego. Amulet mocy, bonus do siły plus 10. No to na takie coś, tak, takie coś czekaliśmy. Ale do zręczności jednak by się bardziej przydało. Krużwarek. Co my mamy? Przed ogniem. Do siły dawaj. Siła, masa. Nie dokończę. <laughs> Dobra. Tych się chyba nie pamiętam, czy dało się je otwierać. Aczkolwiek jest tu przełącznik. Przełącznik myk. Tam się ktoś odpalił. Kogoś biją. Przed ogniem. Uzdrawiający. Ja może pierw zobaczę, czy tu nie ma jeszcze jednego przełącznika, bo by się przydał. Ten przełączniczek. Mumia. Mumia. Dobra. Cyk. Jeszcze tu dwa są, tak? Tu chyba też był gdzieś, mi się wydaje, przełącznik, dlatego tam nie chcę iść. Żeby nie pominąć żadnej tej. Kolejne chyba uzdrowienie było, z tego co tak kojarzę. Dobra. Teraz tu. I idziemy do początku. Jedna jest zamknięta, nie wiem czy mnie... Aha, bo tą... Dobra, tu. Się dostać do jednej, żeby otworzyć drugą. Czyli gites, dobra. Czyli już mamy wszystkie otwarte, nie wiem jaki tam był pierścień. Może jakiś do siły, może jakiś do zręczności. To jest do siły 10. Można dużo siły zdobyć. <laughs> Wystarczy trochę pogrzebać. Ogniem przed magią, amulet oczyszczenia. No już widzicie, trochę nam ekwipunek się powiększył. No nie wiem jaki tam był amulet. Jeszcze przed tym może sprawdźmy. Mieni życia, PZ. Dobra. Zobaczymy te zwoje. Czy dali nam światło? Nie dali nam światła.
Dobra, idziemy dalej. Nie ma to tamto. Trzeba wyjaśnić tego orka. Dobra. Wyjaśnione te orki. Aczkolwiek już myślałem, że umrę. Ale się udało. <laughs> Dobra. Zapiszmy grę. Jakiś tu strażnik jeszcze. Świątynny. Trzeba go przeszukać i idziemy dalej.
Dzięki za pomoc. Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
Przysyła mnie Kor Angar. Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Iberi?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Mhm.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń.
To fajnie tam się bawią, widzę.
Po tych wszystkich straszliwych wydarzeniach nie mogę wrócić do obozu, ale skoro przysyła cię bractwo.
Po drodze znalazłem ciała świątynnych strażników. Co się stało?
Mistrz Kor Angar, spodziewaliśmy się znaleźć tu nagle coś.
Gdzie są pozostali strażnicy?
Nie.
Pomogę ci.
To wspaniale. Prowadź.
Zapiszmy grę. Lukor idzie z nami. Lukor jest za nami, jest. Dobra. Napój. Strzała. Mieczyk. Już patrz. Nie, to nam się nie przyda. Połowa pergaminu.
Ten tunel okazał się ślepą uliczką.
Znalazłem fragment pergaminu.
To mi wygląda na zwój z zaklęciem orków. Niestety został przerwany na pół. Gdzieś musi być druga połowa tego pergaminu.
No gdzieś na pewno jest, no. Ja ci nie powiem, gdzie jest. I gdzieś, ponieważ nie wiem. Dobra, dawaj tą pochodnię i idziemy, Lukorze. Gdzie? Gdzie?
No idziesz ty, Lukur, no. Mówię, RR-ki musimy zresetować. I idziemy dalej. Dobra. Dobrze, że tak dobrze klepiemy, bo dobrą broń mamy, bo inaczej to już by tu kaplica była dawno. Dobra. 13 minut odcinka. A my dalej jesteśmy na razie też w połowie gdzieś. Coś czuję, dobra. Ej, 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 ej! Ty debilu! <laughs> Nie pomożesz, nie? Jak zwykle. Wyjebane wszystko. Dobra, zapiszmy grę.
Dalej już nie pójdziemy. Może w tych niszach znajdziemy jakąś wskazówkę.
Dobra. No tu wskazówka jest na tym. Przełącznik. Myk. Niż otwarło się. Tak wiem, jestem geniuszem. Już patrz, napój. Się leknął, to jest priorytetem w tym momencie, żebyśmy się nie wywalili za szybko.
Znalazłem fragment pergaminu.
Wspaniale. To druga połowa zwoju z zaklęciem orków.
Co teraz zrobimy z tymi dwoma fragmentami?
To dwie połowy tego samego manuskryptu, ale nie potrafię odcyfrować tego pisma.
Dobra, idziemy. Nie ma co. Idziemy do... Ogólnie będzie mu ręka zniknęła. Wróć, ręko. Nie, on ma, tylko pochodnia zniknęła. Ręka jest. <laughs> Sam ogień bierzemy. Na klatę.
Czekaj, to interesujące.
Cóż, nie widzę tu nic interesującego.
Cicho. Przyjrzyj się uważnie ornamentom zdobiącym tę jaskinię. Ta, to mi powinno wystarczyć do przetłumaczenia znalezionego przez nas pergaminu.
Już wiem. To zaklęcie teleportacji. Wygląda na to, że można go użyć tylko w konkretnym miejscu. Dziwne.
Dziwne. Dziwny to ty jesteś. Dobra, idziemy. Już. Bronie też pozbieramy, bo to wiadomo, dodatkowa kasa. A kasę lubimy. I nie śpimy. Siema byczki. Jak tam u was? Słyszałem, że się fajnie bawicie. Ale imprezę zamknęli. Dobra. Może być trochę ciemno. Ork wojownik, tak? Żołnierz nawet. Ork. Dobra. Lukorze idziesz? Wizję miał chyba. <laughs>
To miejsce posiada szczególną aurę. Aurę tajemnicy.
To pomieszczenie przypomina mi obraz z naszej wizji.
Wizja. Jesteśmy już bardzo blisko celu.
Dobra. Ty ork. Dobra. Kurna, kabel mi spadł. Dobra. Ogólnie cmentarzysko orków kiedyś mi się wydawało, że jest dłuższe.
Za tą ścianą.
A tak to jest ogólnie w miarę krótkie.
To musi być tutaj. Moje moce magiczne są wciąż bardzo osłabione. Użyj orkowego zaklęcia teleportacji. Właśnie tutaj, przed tą
Orkowego zaklęcia teleportacji. Jeszcze frytki może do tego, tak? Dobra, otwiren. Od razu mu otworzymy tym kołowrotem.
Znalazłeś ukrytą komorę. Mój instynkt mnie nie zawiódł.
Naprawdę znajdziemy odpowiedź na tajemnicze wydarzenia związane z przyzwaniem śniącego? To mi raczej wygląda na kolejną komorę grobowcową.
Musimy iść dalej. Prowadź.
I Bezi chyba się mylisz, moim zdaniem. Przynajmniej, ale aczkolwiek nie wiem. <laughs> Zobaczymy. Dobra. Ty idziesz? No.
Gdzie on czy co? No. No już kurna. Weź tu kogoś prowadź. Ja pierdolę.
Nie, to nie może być prawda. To nic nie ma, tylko kurz i kości. Nie, panie, przemów do mnie. Śniący, ukaż się swojemu słudze. Nie!
No to koniec. Teraz całkiem mu odbiło.
To wszystko twoja wina. Twoja bluźniercza obecność rozgniewała wszechmocnego śniącego. Teraz ja będę musiał ponieść karę za twoje grzeszne czyny. Muszę złożyć ofiarę, aby przebłagać mego pana. Ofiarę z człowieka! Wtedy śniący znów spojrzy na mnie przychylnym okiem i uczyni mnie swoim sługą. Giń, niewierny psie! Ja!
Dzień śmieciu. Był Lukora nie ma. I myślę, że no. Kici w oko. Miecz śmierci wzięty, wzięty. Dobra. Wychodzimy stąd, nie ma co. Ja sobie jeszcze pochodnie odpalę, żeby na pewno było ładnie, wszystko pięknie widać. Nie ma to tamto. I wracamy. Wyjdziemy pewnie z obozu, no, z cmentarzyska i zakończymy ten piękny odcinek. Widzicie tutaj wyczyszczone wszystko do cna. Nie ma to tamto. Także no. Na spokojnie. Dwa odcinki nagrane już. Ale tych strażników, oni są z tego co pamiętam chyba nieśmiertelni. Ale jak mogę się... Aha. Piątkę zróbmy. Aha. 170 expa. No dobra, jak tak to też można. <laughs> Wyjdźmy i idziemy stąd. Nie ma czasu. Bezi to kozak. Jak w takie miejsca wchodzi, to już kozaczek. Aczkolwiek mógł się, wiecie, czego innego spodziewać. Miały być tu tylko groby. Skończyło się, że były orki i trochę Lipton. Ale dobra. Pora wychodzić. No. Także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejne odcinki, także trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.